No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Ależ piękny dzień. Wielka sobota, piękne, bezchmurne niebo, cudownie. Po prostu jest cudownie, jest dwadzieścia stopni. Żyć nie umierać. W nocy przymrozek, ale nie szkodzi. Jeśli tak ma wyglądać Wielkanoc, czemu nie? A o czym dzisiaj? Dzisiaj będę z dzieciakami sadził. Będę z dzieciakami sadził ziemniaki, które sobie wybrały. To jest odmiana Blue Congo. To jest fioletowa odmiana ziemniaków. Będę sadził je w dużej donicy, a oprócz tego będę sadził truskawki, które mam. Mam francuską odmianę Cirano. Cirano to jest ulepszona odmiana e, Mara des Bois. Coś, co ja bardzo lubię i te Cirano tak samo mam już kilka lat. Rosły trzy lata w gruncie, więc je z gruntu już wykopałem, pobrałem, pobrałem ich roz, rozłogi, rozdzieliłem, mam je w małych doniczkach. Dzisiaj je rozsadzimy też dzieciakami, także będę mieć dzień bardzo zapracowany z, z dziećmi, no ale od tego są święta. A więc tak, zaczynamy od ziemniaków. Dlaczego te fioletowe? Jakbym przekroił w środku, on jest fioletowy i widzicie tego pędy, które puszcza, nie wiem czy widać, może w ten sposób, też są fioletowe. Dlaczego fioletowe? Po pierwsze, dzieciaki je bardzo lubią, bo fajnie wygląda, wyglądają na talerzu, po ugotowaniu są niebieskawe. Po drugie, one są dużo zdrowsze niż normalne ziemniaki. Mają bardzo dużo antocyjanów, mają bardzo dużo przeciwutleniaczy, więc ze zdrowotnego punktu widzenia są zdrowsze niż normalne. Ciekawe, ciężko w sklepie dostać, więc, więc spróbujemy. A poza tym ich kwiaty są fioletowe. Tam delikatnie, czy, czy mniej, zależnie od odmiany, ale mają fioletowe kwiaty. Nie te białe, standardowe, tylko że fioletowe. Także też małe, małe urozmaicenie ogrodu, więc tak jak mówię, dzisiaj mam je trzy, sadzimy trzy e, ziemniaczki odmiany Blue Congo.
To jest donica, w której będę te ziemniaki sadził. Taka całkiem solidna, myślę, że na trzy akurat, akurat będzie, tylko że tak. Problem jest taki, że ta donica nie ma otworów drenażowych. Nie szkodzi. Mam tak, takie oto urządzenie do robienia dziur. Warto się, się w takie coś zaopatrzyć, jeśli chcemy robić dziury w donicach. I proszę, pierwsza dziura już zrobiona. Pięć otworów drenażowych zrobionych. Ja myślę, że to spokojnie wystarczy. Teraz wypełnię ten pojemnik piętnastocentymetrową warstwą zwykłej, zwykłej ziemi kompostowej i na to dzieciaki położą ziemniaki, to przykryjemy. Myślę, że poprawi jakość tej ziemi kompostowej właśnie tym obornikiem, który wczoraj kupiłem.
Potato. Potato. The purple potato. Mine is gonna go here. Magnus, that's the wrong way. Potato.
A truskawki będę, a w sumie będziemy wysadzać właśnie w takich donicach. One są o tyle fajne, że układa się jedno na drugie. Mają te otwory drenażowe, które zasilają doniczki pod spodem. I po prostu z tego można fajną, fajną, dużą wieżę zbudować. Tak to właśnie wygląda, kiedy są dwie, one są wtedy stabilne. I teraz buduję całą, całą resztę. I tak to właśnie wygląda, kiedy jest poukładane jedno na drugim. Teraz tylko je muszę tylko <laughs> napełniać ziemią, a dzieciaki później wysadzą do nich właśnie truskawki.
No i tak, truskawki już mi dzieciaki wysadziły. Myślę, że zrobiły całkiem dobrą robotę. Mówię, na takim okrągłym stojaku mam piętnaście krzaczków truskawek. Jak na naszą rodzinę spokojnie to wystarczy. I tylko taki problem jest, że co kilka dni chyba będę musiał to odwracać w drugą stronę, tak żeby wszystkie miały mniej więcej równomiernie dostęp do światła. I tylko taka tutaj uwaga. Tu na dole to jest taśma miedziana. Tą taśmą tak to obkleiłem dookoła tylko z jednego powodu. Przeciwko ślimakom. Mam my tutaj tak mokry klimat, że zarówno ślimaki ze skorupą, jak i te bez skorupy mają raj. Więc jeśli pozwoliłbym im wejść na truskawki, to by niewiele z tego zostało. Dlatego tak to obkleiłem. To jest taśma miedziana, której one wyjątkowo nie lubią. Dlaczego? Bo gdy na nią wchodzą w, po-, w połączeniu z ich śluzem, dostają małego elektrycznego kopa. Dla nas on jest niewyczuwalny, natomiast dla ślimaków jest wystarczająco silny, żeby ich zniechęcić do dalszej wspinaczki. I to właśnie zabezpieczy mnie przed, przed ślimakami.
No! No! I still got the egg! No, no, that's mommy's egg.
To już u nas szósta. Ciągle, jak widzicie, słonecznie. Trawnik pokryty w potłuczonych jajkach, ale dzieciaki miały frajdę przynajmniej. Co poza tym? Ziemniaki wysadzone. Blue Congo. Dzisiaj znowu może być przymrozek, czyli ja je jeszcze teraz na kilka dni wsadzę do garażu. To im przeszkadza, bo one i tak jeszcze są w ziemi, także... A przynajmniej troszeczkę wcześniej zejdą, bo w garażu mimo wszystko jest, jest cieplej w ciągu nocy. Truskawki dzieciaki też już mi wysadziły. Jak już wspomniałem, myślę, że zrobiły całkiem dobrą robotę, zarówno i z ziemniakami, i z tymi truskawkami.
I to jest taka mała uwaga. Jeśli macie też dzieci, które no średnio jedzą, jedzą owoce, tak? Owoce czy warzywa. Dajcie im je sadzić. Dajcie im je sadzić i dajcie im je zbierać. Ja wam pokażę później, moje małe już wysadziły tusk-, e, truskawki, oprócz truskawek marchewki, jak one będą się tymi marchewkami zajadały. Rok temu też wysadziły, moja najstarsza jednego dnia zła-, zjadła dziewięć. Tylko dlatego, <laughs> że ona je sama posadziła. Więc mówię, jeśli macie dzieci, które nie chcą jeść, dajcie im się bawić w ogrodzie. Nawet jeśli coś nie zrobią idealnie, nie szkodzi. Nie szkodzi. Rośliny to wybaczą. A dzieciaki będą miały frajdę, one się czegoś nauczą, a przy okazji zjedzą coś dużo, dużo bardziej zdrowego niż nawet to, co możecie znaleźć w sklepach. Dobrze, już nie przedłużam. Pewnie film wrzucę jutro rano, więc zdrowych. Przede wszystkim zdrowych, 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 bo niestety widząc Polskę, widzę, co się u was dzieje z koronawirusem, więc uważajcie na siebie. Szczęśliwych, wesołych, smacznego jajka, mokrego dyngusa. Czego sobie za, za, zażyczy, zażyczycie i do... Nie do siego, co ja chciałem powiedzieć? Do siego. Do siego chciałem powiedzieć. No i wszystkiego najlepszego. I wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.
No! No! Yes! I still got the egg!